Wiosenny horoskop miłosny. Waga. Trzy runy dla wag. Dagaz, Mannas i Uruz. Wyważone wagi są reprezentowane przez żywioł powietrza i lubią ciepło domowego ogniska. Potrzebują stabilizacji rodzinnej. Dlatego chcą partnera, przy którym zostaną do końca swoich dni. Dla zodiakalnych wag nadchodzi bardzo pomyślny czas. Właśnie taki, o jakim już od bardzo dawna marzysz. Jeśli jesteś osobą samotną, pojawi się ten konkretny człowiek, który nie rzuca słów na wiatr. Pojawi się taki, który uważa białe za białe, a czarne za czarne. Człowiek mocno stąpający po ziemi, który sprowadzi cię z chmur. Ty, jako zrównoważona waga, nie tylko możesz poczuć się spełniona, ale przede wszystkim odczujesz tę nierozerwalną więź jego duszy z twoją. A jak dotrzeć do tej osoby? Jaki jest sposób? Skorpion. Trzy runy dla skorpionów. Durizas, Pertro i Naudis. Emocjonalne i wrażliwe, uparte i pamiętliwe, czyli skorpiony. Pod płaszczem niby szorstkości chowa się delikatna postać, która chce być kochana, potrzebuje miłości i wzajemnego powiązania emocjonalnego. Skorpiony, uważajcie tej wiosny, gdyż możecie zrywać wszelkie więzi uczuciowe lub zamykać niewygodne związki. Możecie działać przeciwko przeznaczeniu i nie słuchać swego wnętrza, a po prostu dokonywać drastycznych zmian. Wasza siła może być niestety źle użyta. Może przynieść gwałtowne rezultaty w postaci odejścia, wycofania się, a nie pójścia naprzód. A potem? No właśnie, co jeszcze runy chcą powiedzieć? Strzelec. Trzy runy dla strzelców. Algis, Dagaz i Ansus. Ogniste strzelce, dla których priorytetem jest dążenie do upragnionego celu. Będą tej wiosny stawiały na niezależne relacje, ambicje, plany życiowe oraz samorealizacja. To będzie dla nich pewien wyznacznik, według którego będą postępować. Dobry czas na dokształcanie się, zdobywanie wiedzy lub poznawanie, ale nie osiadanie. Samotne strzelce mogą wdać się w krótki romans lub przelotną wirtualną znajomość. Zajęte natomiast mogą szukać złotego środka z dotychczasowym partnerem. Porozumienie i emocje odegrają największą rolę w waszych relacjach osobistych. Najważniejsze, by określić wspólne potrzeby i odkryć to, co dla oczu niewidoczne. Magia miłości, której tak bardzo potrzebujecie. Czy ta wiosna będzie przełomem w waszym życiu osobistym? Jeżeli chcesz, by pradawne runy przekazały tobie prawdę, konkretne rady i przedstawiły indywidualną prognozę odnośnie zdarzeń, które będą miały miejsce w twoim życiu podczas wiosny tego roku, wyślij SMS razem, kropka, data urodzenia pod numer 73 212.